Cześć, mam nadzieję, że opanowaliście już pojęcie mata i pata w szachach. Mat to oczywiście sytuacja, w której jeden z zawodników osaczył króla przeciwnika, dał mu szacha, a jednocześnie uniemożliwił obronę przed tym szachem. Król przeciwnika nie ma możliwości ucieczki przed szachem, jednocześnie żadna z figur nie może króla zasłonić, a tak samo figura dająca szacha nie może zostać zbita. W takiej sytuacji zawodnik dający mata partię wygrywa. Z kolei pat to też dość w pewnym sensie podobna sytuacja. Jeden z zawodników nie ma możliwości wykonania żadnego posunięcia, nie tylko królem, żadną swoją bierką, ale w tym wypadku nie ma szacha. W przypadku pata partia kończy się remisem. W tym filmiku chciałem wam pokazać inne sposoby zakończenia partii, które również kończą się remisem, ale nie są patem. Na wstępie jeszcze powiem, że oprócz mata zawodnik może wygrać partię, jeżeli jego rywal się po prostu podda. Tak naprawdę zawodnicy już na troszeczkę wyższym poziomie zazwyczaj oceniają swoje szanse, wiedzą, jaka jest możliwość wygrania partii, albo po prostu widzą, że rywal za chwilę ich pokona, że wie, jak to zrobić. W takiej sytuacji, żeby partii nie przedłużać, często zawodnik słabszy po prostu, ten, który już widzi, że nie ma szans na, na wygraną, po prostu partię poddaje. Natomiast żeby może nie zachęcać was do, do wykorzystywania tego sposobu zbyt często, żebyście zawsze walczyli do końca, tej możliwości eksplorował bardziej nie będę. Zajmijmy się natomiast kolejnymi sposobami zakończenia partii. Zacznijmy od tak zwanego wiecznego szacha. Wieczny szach to sytuacja, w której jeden z zawodników tak naprawdę cały czas szachuje króla przeciwnika. Król nie ma możliwości ucieczki w zadowalający sposób i żeby partii sztucznie nie przedłużać, taka partia zazwyczaj mogłaby się wtedy kończyć w nieskończoność, po prostu gracze powtarzaliby w pewnym sensie swoje posunięcia. Partia kończy się remisem. Wieczny szach, czyli właśnie sytuacja, kiedy nie ma możliwości ucieczki przed szachem i pomimo często dużej przewagi materialnej jednego z graczy, partia może skończyć się właśnie remisem. Przykładem tego typu pozycji jest to, co widzicie na diagramie. W tym wypadku białe co prawda mają bardzo dużą stratę materialną, czarne mają aż wieżę, skoczka i gońca przewagi. To jest bardzo duża przewaga, wieża warta jest pięć punktów, goniec i skoczek odpowiednio po trzy punkty.
Razem jedenaście to jest bardzo dużo, natomiast białe dzięki wiecznemu szachowi mogą w tym wypadku właśnie partię zremisować. Zobaczmy, jak to wygląda. Zobaczcie, białe dają szacha na D osiem, król musi odejść na pole A siedem. Jest to jedyna możliwość obrony przed szachem, w tym wypadku jest to oczywiście ucieczka. Król odchodzi na pole A siedem i białe, żeby zapobiec temu, że czarne właśnie za chwilę uruchomią decydujący atak, znowu dają szacha. I po raz kolejny czarne nie mają innej możliwości obrony przed szachem, jak po prostu ucieczka na pole B osiem. I partia w ten sposób mogłaby się toczyć, zawodnicy mogliby powtarzać swoje posunięcia, ale żeby zaoszczędzić im czasu, energii i sztucznie partii po prostu nie przedłużać, partia kończy się remisem. Zazwyczaj zawodnicy, jeżeli widzą, że, że taka sytuacja ma miejsce na, na szachownicy, po prostu na remis się zgadzają. W przypadku grania na internecie po prostu strona automatycznie po odpowiedniej ilości powtórzeń partię uznaje za remisową. Innym przykładem remisu jest tak zwane trzykrotne powtórzenie pozycji. W odróżnieniu od wiecznego szacha, trzykrotne powtórzenie pozycji nie musi właśnie dotyczyć dawania szacha. To jest po prostu sytuacja, kiedy w przebiegu partii pojawia nam się dana pozycja trzykrotnie. Zobaczmy właśnie na przykład tego typu sytuacji. Pokażę Wam jeden z najbardziej typowych, takich klasycznych przykładów remisu poprzez trzykrotne powtórzenie pozycji. To jest akurat pozycja, to jest przykład tak zwanej, tak zwanej partii hiszpańskiej. Każdy debiut, każde otwarcie w szachach, każdy sposób rozpoczynania, rozpoczynania, rozpoczynania partii ma swoją nazwę. To jest akurat partia hiszpańska. I w tej partii hiszpańskiej zawodnicy mają możliwość kontynuowania partii na różne sposoby, ale akurat pokażę Wam ten jeden. Te ruchy są bardzo logiczne. I w tym wypadku, jeżeli czarne zagrałyby ruch wieża E osiem, co jest bardzo normalnym, logicznym posunięciem, białe mogłyby zaatakować pionka stojącego na polu F siedem jednocześnie gońcem i skoczkiem. Wtedy wieża tak naprawdę wraca na pole F osiem, to jest najbardziej naturalna możliwość obrony tego pionka przez czarne i czarne jednocześnie grożą tym, że za chwilę skoczka białych wygonią. Okazuje się, że ten skoczek tak naprawdę za wiele nie robi na polu G pięć, no i partia może wrócić do początkowej, do poprzedniej pozycji i w ten sposób, jak widzicie, zawodnicy mogliby powtarzać swoje posunięcia. W historii szachów wiele, wiele partii zostało zakończonych właśnie w ten sam sposób, żeby nie toczyć partii nieskończenie długo. Wystarczy, że ta sama pozycja pojawi nam się na szachownicy w przeciągu partii trzykrotnie, czyli można by powiedzieć, że w uproszczeniu, gdybyśmy mm, zrobili zdjęcie przebiegu partii, ta sama pozycja i każda pozycja byłaby oddzielną klatką, to musielibyśmy znaleźć trzy takie same klatki, identyczne pozycje. Oczywiście warunkiem jest to, że każda pozycja musiałaby się zdarzyć przy tej samej stronie, która byłaby zobligowana do wykonania posunięcia w danym momencie. Gdybyśmy nieco zmienili kolejność ruchów tak, żeby powiedzmy w tym momencie to to białe były na posunięciu zamiast, yy, przepraszam, gdyby to czarne były na posunięciu zamiast białych, co zmieniłoby nam przebieg gry, wtedy taka pozycja nie byłaby zaliczana do tego trzykrotnego powtórzenia pozycji. Trzykrotne powtórzenie pozycji też nie musi zdarzyć się yy, niejako w trzech bezpośrednio następujących po sobie posunięciach. Te posunięcia mogą, te pozycje mogą powstać nam w różnych etapach partii. Zawodnicy po prostu mogą próbować wygrywać na różne sposoby, ale jeżeli jednak okazałoby się, że nie ma takiej możliwości albo chcieliby powtarzać posunięcia z jakiegoś powodu, partia wtedy kończy się remisem. Kolejną możliwością zakończenia partii remisem jest bardzo prosta sytuacja, kiedy żaden z zawodników nie ma bierek, które pozwalałyby mu na zwycięstwo w partii. Najbardziej klasycznym przykładem tego typu pozycji jest po prostu pozycja król przeciwko królowi. Oba wojska się powymieniały. Jak wiemy, oczywiście król króla przeciwnika nigdy nie zaatakuje, bo nie może się do niego zbliżyć. W związku z tym nigdy król królowi nie da szacha, nie mówiąc już o macie. Takich sytuacji w szachach kilka jeszcze jest, natomiast żeby nie komplikować, powiem wam po prostu, że gdyby na, gdybyśmy nawet dodali czarnym jeszcze gońca albo skoczka, też byłoby to, byłaby to przewaga niewystarczająca do zwycięstwa. Chodzi po prostu o to, czy jesteśmy w stanie nawet teoretycznie ustawić pozycję, w której będzie mat przy odpowiednim właśnie zestawie bierek na stole, na szachownicy. Gdyby czarne w tym momencie miały powiedzmy króla i gońca, a białe tylko króla, partii wygrać się nie da. Tak samo gdyby czarne miały króla i skoczka, a białe tylko króla, partii również nie da się wygrać. Z kolei gdyby czarne miały jakąś silniejszą figurę, wieżę albo hetmana, oczywiście taka pozycja jest wygrana. Zazwyczaj warto się po prostu zastanowić, czy jest teoretyczna możliwość ustawienia pozycji, w której mielibyśmy na szachownicy mat. Inną możliwością zakończenia partii remisem jest po prostu to, kiedy jeden z graczy proponuje swojemu rywalowi remis, a ten uznaje otrzymaną propozycję za satysfakcjonującą. Zdarza się tak często, jeżeli zawodnicy widzą po prostu, że partia zmierza, można powiedzieć, donikąd, że żaden z nich nie będzie w stanie uzyskać wystarczającej przewagi. To się zdarza najczęściej już na wyższym poziomie, kiedy zawodnicy już dużo lepiej oceniają pozycję, są realistycznie w stanie ocenić swoje szanse na zwycięstwo. Wtedy, jeżeli jeden z zawodników uznaje, że remis jest satysfakcjonujący dla obu graczy, że powinien to być najbardziej spodziewany rezultat, często proponuje przeciwnikowi remis, a ten drugi, jeżeli uzna, że rzeczywiście tak, remis jest tutaj najbardziej spodziewanym wynikiem, może się na ten remis zgodzić. Oczywiście tej propozycji nie musi, nie musi akceptować. Wtedy partia po prostu toczy się dalej i odpowiednio to, co się dalej wydarzy, będzie wynikiem partii. Jak widzicie, tych sposobów zakończenia partii jest wiele. Tym podstawowym jest mat. Mat kończy partię, mat partię wygrywa. Oczywiście do zakończenia partii mogłoby, mogłoby też doprowadzić, do, mogłoby doprowadzić poddanie się przez jednego gracza, jeżeli ten uznałby po prostu, że za chwilę właśnie przegra, że już nie widzi swoich szans na zwycięstwo. Oprócz tego partia może się zakończyć remisem. Jest to absolutnie normalny wynik w partii szachowej. Najbardziej podstawowym sposobem remisu jest pat, obok niego jeszcze trzykrotne powtórzenie pozycji, wieczny szach, również niewystarczający materiał na szachownicy. Jeżeli będziecie grali w szachy na żywo, pamiętajcie o tych zasadach. W przypadku grania z komputerem, z programem przez internet, te, to oprogramowanie jest na tyle inteligentne, że te sytuacje wszystkie identyfikuje samodzielnie. Nie ma konieczności już zgłaszania niczego nigdzie, po prostu partia kończy się automatycznie i jesteście informowani o tym, jaki jest wynik. Natomiast warto, żebyście wiedzieli, dlaczego partia kończy się w ten, a nie inny sposób, żeby nie było niemiłych niespodzianek. Natomiast ja życzę wam samych matów i niech to będzie sposób zakończenia partii, który w waszych, w waszych grach będzie występował najczęściej i niech to będzie tak, że to wy będziecie tego mata dawali, a nie dostawali. Dzięki wielkie za oglądanie i jeżeli podobał Ci się ten filmik i pozostałe filmiki z serii Nauka gry w szachy, zasubskrybuj proszę mój kanał, a jeżeli masz jakieś wątpliwości, zostaw komentarz w poniżej, poniżej filmiku, na pewno odpowiem. Dzięki wielkie.